Chcę zrobić takie doświadczonko, zrobić taką kanapkę. To jest taśma niklowa, czysty nikiel, a to jest taśma miedziana zero jeden, szeroka dziesięć milimetrów. I zobaczymy, co wyjdzie. Zmierzymy oscyloskopem. Tutaj mam przystawkę cęgową. Maksymalnie zmierzyć można trzy tysiące amperów. Służy ona tylko do prądu przemiennego, zmiennego. Już robiłem porównania z tymi przystawkami, które, które mam. I zobaczymy, co to wyjdzie. Zgrzewałem nikiel zero dziesięć z tą taśmą miedzianą zero dziesięć też. Gdzieś tutaj, czekajcie, a tutaj jest. To nic, że yy, takie mam ogniwo jeszcze starego typu, ale wybaczcie, ja już miałem przygodę <laughs> z, z wybuchem ogniwa, także troszeczkę się, się boję, bo to będzie ogniwo czyściutkie, nie? A powiem tak, jak, jak zasada jest taka, że tu jest gorsze odprowadzenie ciepła, nie? Jak tutaj zgrzewa, to tutaj zawsze zgrzeje, tylko że tutaj może przegrzać, nie? Szczególnie jeszcze na plusie, bo plus a minus to wiadomo, że też jest różnica, nie? Tu można szybciej yy, przegrzać yy, ten zgrzew, nie? Dobra, zaraz zapomnę, co miałem robić. Także jeszcze raz to miedzi nie trzeba zaznaczać. Aha, bo mam to, nie? zero dwa, ale zero dwa to... No, próbowałem tu różne, mam przepalone te ogniwa. Tylko że na minusie to na minusie można sobie robić doświadczenia, nie? Jakieś tam. Widzicie. A gdzie to mam? No niestety kiedyś zabrakło mi treningowych treningowych tych ogniw, to zacząłem Zgrzewać, wiecie, widzicie sami. I tutaj właśnie jak strzeliło, to z tego ogniwa zrobiło się, zrobił się silnik rakietowy, a tam skutki widzicie. A ja myślałem, że będę się ewakuował z pomieszczenia, ale wy, wybadałem, że mam dobry odruch, bo od razu <laughs> zwróciłem się w kierunku drzwi, nie? Kiedyś tam może opowiem o tym. Dobra, jeszcze raz. Rozpoczniemy to trochę szersze, widzicie. A, i to jest ten inny, inny ten. Inna elektroda to jest telurium, czyli widzicie C czternaście pięćset, nie? Kupiłem to w Chinach dwa takie pręty F I dziewięć milimetrów, pięćdziesiąt pięć złotych, nie? Ale ja ogarnąłem z jednego dwie elektrody zrobiłem. Tutaj taka jest dokładnie dopasowana. Szybko złączka moja, tu nie ma luzów. Kiedy też opowiem kiedyś, jak to robiłem. Ten uchwyt przypadkowo z konieczności. Tak, mogę pokazać, że to, to jest elektroda trzy milimetry F I. I tutaj jest też ładnie wchodzi, nie? Ale teraz mam w garażu bezpiecznik C szesnaście. W skrzynce na zewnątrz mam C dwadzieścia, także mogę, mogę troszeczkę wstawiać większe parametry dla tej zgrzewarki, która jest taka jaka jest, ale mówię, lubię, lubię, lu-, lubię i du-, robię dużo pomiarów, także na razie ona w skrzynce żadnej nie będzie, bo to by było dla mnie uciążliwe, a tak, a tak, tak, tak robię pomiary, kiedyś tam wsadzę do skrzynki. Dobra, nie wiem, pierwszy raz zgrzewam kanapkę zero dwa, mm, czysty nikiel z miedzianą. Chyba nic się nie stanie. Do biegu, gotowi. I nie, nic się nie stanie, nie zgrzeje, nie? Zobaczymy, co tu wyjdzie. Na razie jedziemy tutaj. Jaki to było? Jaki to był amperaż? Maksymalnie i ś-, maksymalny i szczytowy. dwa, prawie dwa trzysta amperów. Przy, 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 przy nastawie około czterdzieści, nie około, tylko czterdzieści milisekund. Dla przypomnienia, sekunda ma ile? tysiąc, tak? Milisekund. No a co tu wyszło?
Wyszło? Nic nie wyszło, nie? Można zwiększyć. Można zrobić na dwa impulsy, nie? Ale zobaczymy jeszcze. Damy pięćdziesiąt milisekund. No coś tutaj mało brakuje, nie? Może to starczy. Te, te, te większy, dłuższy czas. Czas dłuższy czy większy, jak to się mówi. No, prawie identyczny czas. A skutki? Mało tu brakuje. Dobra, a weźmiemy inaczej. Weźmiemy, jaką weźmiemy taśmę? zero dwa. Kurde, tak się szykowałem i zero piętnaście gdzie jest? Niklowana zero dziesięć. O, zero piętnaście. I zero dziesięć miedziana. Jak to mówią, to nie są tanie rzeczy. Kasujemy. Co tutaj? Teraz moim zdaniem powinno zgrzać. Dwa dwieście.
Mocno nie dociskam, ale teraz troszkę mocniej docisnę. Nie wziąłem tego, kurde, pendrive'a, żeby nagrywać przebiegi. Nagrywać, znaczy zdjęcia robić. Czemu zumsienia? Sorry, że tak drga. No. O. O. Także, żebym dał preimpuls, ale ja jestem tego zdania. O. Ja jestem tego zdania, że lepiej jeden dobry impuls. Ale ja myślę, żeby do, dobrze tutaj jeszcze dołożyć tam z jeszcze dodatkowe dziesięć milisekund. No to zrobimy jeszcze raz. Zrobimy te dziesięć dodatkowych milisekund i wykonamy zgrzew. Nie ma co chyba szlifować. Zresztą y, czysty nikiel i miedź to one ładnie się kształtują do nierówności. Telurium. Później jeden zgrzew zrobimy zwykłym tym, jak kurde, jak czubki od tego, od kałacha, nie? Od pocisku. siedem sześćdziesiąt dwa milimetra. Dobra. Do biegu, gotowi. O. dwa czterysta. Kiedyś chyba piosenka, pojemność dwa czterysta. Był chyba ciągnik. Kupiłem czarny ciągnik. Dobra. Wymienimy to. Widzicie, jakie fajne? I sobie możemy zaostrzyć.
Na przykład na takiej ostrzarce. Widziałem skromny warsztacik, taki youtuber jakąś pastę stosował, jak miedź zgrzewał. Nie wiem, jak mnie ogląda, to niech się wypowie, czy dalej używa tej pasty chińskiej, czy może można od niej oczadzieć. To wiadomo w Chinach, jak coś ktoś robi. No dobra, to, to zwykła, zwykła miedź ten, ta, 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 mm, elektrody, ta, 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 te elektrody. Do biegu, gotowi, start. No, dla przypomnienia zero piętnaście czysty nikiel i zero dziesięć miedziana taśma, tylko dziesięciomilimetrowa, bo tutaj mam czternastomilimetrowa szerokość zero jeden. No i co tutaj wyjdzie? No to, to chyba nawet lepsze. One takie same mają ten yy, spiczastość. Tak samo zaostrzone. No, można powiedzieć, zgrzewają, da radę ten transformatorek. O, zobaczcie, że, że on jest nie taki duży. Ostatnio, mówcie na mnie jak chcecie, możecie mówić śmietnikarz, ale przejeżdżałem i nie, nie, nie przejeżdżałem, wynosiłem śmiecie i stała ta mikrofala duża, wielka. Myślę, nie, no to już ona moja. I ona, to zobaczcie, jak, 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 jak dużo większy jest ten transformator, żeby nie narobił. Widzicie? A ta, ta, ta mikrofala to był Panasonic. To jak Panasonic, myślę, no to na pewno miedziucha. Czekajcie, Panasonic N N, z tego co pamiętam, pięćdziesiąt cztery zero dwa B.
I teraz mam coś z tej mikrofali. Zobaczymy, czy dobrze spisałem. No, zobaczcie, jaka pamięć. Bo, bo sam transformator to tutaj na nim nic nie pisze. Nie jest napisane. No dwieście dwadzieścia voltów, pięćdziesiąt herców, ale tak to już nic nie przeczytam. Ona może z dwa tysiące, z, z roku dwutysięcznego. Ujuż, żebym ja tu zwarcia nie narobił. Dobra. Także co, co wy myślicie, jak ja ten transformator przewinę? Znaczy przewinę. Usunę te wtórne, nawinę tak jak ten pięćdziesiątką, ale zobaczcie. O, zostawiłem. Jak to robiłem, te gniazda, to, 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 a zresztą to oryginalne były końcówki, bo to w górnym, tutaj prawym górnym rogu wrzucę filmik Tomka Bisa, który podarował mi ten transformator. Tam jest, jak on na zwarciu pracował. Także to są oryginalne z tego. O, przewód. A to jest też, nie, nie jest zły ten, tylko dużo, dużo mniejszy. Na przykład to nie wiem, to jest dwudziestka piątka albo szesnastka. Co tutaj jest? Dwudziestka piątka. dwadzieścia, o, przekrój dwadzieścia pięć milimetrów, nie? I tu już siedzą dużo cięższe te. To też w polskim sklepie kupowałem, nawet siedemdziesiątkę piątkę kupiłem do opornicy albo pięćdziesiątkę. To jest taki cieniutki. A z tego to jest dużo grubszy, nie? Także będę zgrzewał teraz różne pakiety, bo już zgrzewałem, tam remontowałem, akumulatorki regenerowałem, akumulatorki i elektronarzędzi, ale teraz właśnie będę chciał zrobić, idzie zima, to chciałbym zrobić właśnie z litowo-jonowych, tylko z większych dwadzieścia jeden siedemset i z wysokoprądowych jakieś tam urządzenie rozruchowe, nie akumulator, ale urządzenie rozruchowe. Także będzie dalej kanał około akumulatorowy, ale widzicie, trochę mam zajawkę na Na te zgrzewanie, na zgrzewarki, bo po prostu jak już coś zaczynam, to dostaję takiego małpiego rozumu, że z niczym się nie liczę. <laughs> Ma być dobrze i tyle, nie? I tak samo ten tytuł tego filmu może y, budowa y, zgrzewarki. No tutaj już wiecie, jaka budowa jest, nie? Ale, ale myślę, że ciekawy temat. Jeszcze raz się powtórzę. Ciekawe jakby było, jak jedno taka, druga taka. Dobra. Tylko tam była, mówię, dziewięć milimetrów, bo myślałem, może kupię trochę F I dziewięć, to myślę nagwintuję i tu wkręcę, nie? A to jest ósemka. Tylko że ten otwór to wcześniej gdzieś miałem, kurczę. A tu. Nie wszyscy może wiedzą, że jest takie coś, jak na przykład dajesz wiertło ósemkę, czy tam siedem i osiem w tym przypadku, to to jest taki rozwiertak, żeby to fajnie yy, była ta, ten otwór był, kto nie jest yy, tym, jak to, ślusarzem, tokarzem czy meta, metalowcem, to może nie wiedzieć, nie? Ale to były takie, że to już jest ostateczny kształt dla otworu, już tam jakby usuwał te różne zadziory, nie? I ta powierzchnia ładna się robiła. To oczywiście nie jest chyba ósemka, to tylko pokazówka taka. Dobra, to po, pokaż pan, jak, jak pan jak pan zgrzewasz. Akurat mówię, jak ktoś jest tam z okolic Białegostoku, z Białegostoku i ma, posiada ogniwa, nie? Takie do wyrzucenia, to chętnie bym przygarnął, bo mi już normalnie brakuje już tyle, tyle ich zmarnowałem, szlifuję, szlifuję. Już tutaj teraz strach to niektóre zgrzewać, chociaż mówię tutaj te, te, te skrajne bieguny są odporne, nie? Tu dziury takie mam wypalone w niektórych. No, te, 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 te boczne dużo niszczą y, bieguny minusowe, dużo niszczą ta taśma zero trzy, nie? Później, kurczę, odrywasz i, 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 i powstają takie. Już jak zero trzy, no nie jest popularna taśma, bo ponieważ, gdyż później jak w razie jakiejś powtórki zgrzewania, czy coś źle zgrzejemy, zaczniemy odrywać, to powstają takie coś, nie? Oczywiście pokazuję, bo się nie wstydzę, bo człowiek różne popełnia błędy, nie? No ale jak zgrzejesz tak, to później masz Strasznie. To przeżyłem ten wybuch, bo nie wiedziałem, co robić. No nie dziwo, że można fortki narobić, nie? Nawet. No mi tam jakoś zwieracze trzymały, ale można narobić. I tak gdzieś w otoczeniu mieć łatwopalne jakieś y, substancje. Czy, czy mówię, czy żeby te połączone były w pakiet więcej i wysokoprądowe, bo to to od laptopa. Od laptopa tylko została ta, bo tutaj minus to był, plus zabezpieczony był. Troszeczkę był, <laughs> była koszulka, bo tu trzeba uważać, nie? Tu jest plus, tu jest minus, musi być koszulka, nie? Bo tylko przykładamy i jest zwarcie. Kiedyś może tam zrobię o bezpieczeństwie, chociaż wiecie, ja to się nie lubię strasznie mądrzyć w tych filmach swoich. Dobra, o Jezu, jaki długi film. Dobra. Się zrobił. Y, y, y. Dobra, to zgrzejemy. Niklową zero dwa, gdzie ona jest? To nikiel zero trzy. Nie nikiel, tylko F N to u mnie niklowana. zero dwa. Nikiel. Mam to. Ten przyrząd, kurczę, Jezu, zapomniałem tego, często kiedyś używałem w pracy zawodowej. Mikrometr. Mikrometr, mikromierz. No. Tu nie trzyma już, to wystarczy. O, o tak zrobimy. zero. Znaczy trzydzieści milisekund.
To zapomniałem pokazać, to ten pierwszy, pierwsze zgrzanie z, z tego co, zgrzewania, co teraz wykonałem przed chwilką. No i zobaczymy. Hmm. Damy zero czterdzieści. Pewniejsze może będzie. Mówię, dzisiaj to tak bardziej tre-, trenuję, sprawdzam to ten T C czternaście tysięcy pięćset, nie? Te Tellurium. Ale mi się nie, chyba to nie warte swojej ceny. Blisko tego rogu. A, tu ta zadymiła. Izolacja. Jest zasada, jak, jak zgrzewa blachę, zer, bla, taśmę zero trzy, no to na pewno zgrzeje na tych samych prawie parametrach ta moja zgrzewarka yy, zero dwa czysty nikiel, nie? Jak niklowaną zero trzy. Jak zgrzeje zero zero piętnaście czysty nikiel, no to zgrzeje też niklowaną zero dwadzieścia. Niklowana się ciągnie, nie? Mniej iskrzy. No i oczywiście także i oczywiście no jak zarysujemy, wrzucimy w solankę, to nie tego nie Nie zardzewieje. A ten ostatni, tak? Także jak macie jakieś pytania, to pytajcie. Wiem, że film chaotyczny, ale zainteresowana osoba nie patrzy, czy tam kamera drgała, czy tam sepleni prowadzący, czy się jąka, czy patrzy to, co, co się robi, nie? I tego. Także coś tam wymyślę, może mądrzejszego w jesienne wieczory. Może tam pokażę, jak, jak ten duży transformator z tej, z tej mikrofali Panasonic, nie? O, mówię, wielkie, wielki, wielki sprzęt. Ciekawe, co, co w nim było, w tym sprzęcie, w tej mikrofali, bo e, na pewno nie transformator. Transformator to by był czuć spalenizną i widać by było. Także, o, czekajcie, jeszcze wam pokażę, gdzie tu się rozegrała tragedia. I tak trochę. O, widzicie? Tutaj strzeliło, tutaj silniczek poszedł. Tam. Tutaj mało co mi oscyloskopu nie popaliło. No dzięki Bogu. Na tym to tylko się skończyło. Także uważajcie, nie zgrzewajcie. Nie zgrzewajcie e, tych bocznych, bo się skończy źle. O, ta cała, nie? A ta już nie. Ale ona gorąca, jaki przez długi czas, ona, zobaczcie tam, przez długi czas była mega, mega gorąca. Było te ogniwo już. Się pultam. Dobra, dziękuję za uwagę, cześć.